To już y, czwarty raz, kiedy wystawiamy się na tej imprezie. Wielka przyszłość jest przed tymi targami, ponieważ konsolidują one branżę dźwigową i pokazują wszystkie nowości, które y, każdy z nas może zaprezentować szerszej publiczności. Na tegorocznej wystawie pokazujemy dźwig panoramiczny przeznaczony do ekskluzywnych pomieszczeń. Między innymi wykonaliśmy takie dźwigi w muzeach, w kilku biurowcach. Cieszy się on bardzo dużym zainteresowaniem odwiedzających. Pozyskaliśmy wiele nowych kontaktów, wielu nowych firm odnalazło nas dzięki tym targom. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Targi LOKUM-expo są targami, które jak najbardziej spełniają oczekiwania, dążenia właścicieli i zarządców nieruchomości, gdyż w chwili obecnej bardzo dużym problemem są wysokie koszty ciepła zużywanego w budynkach wielorodzinnych. W pierwszym i w drugim dniu było wiele wygłoszonych referatów, które były poświęcone działaniom zmierzającym do ograniczenia zużycia oraz kosztów ciepła. Firma nasza działa w tym zakresie, w związku z czym uznaliśmy, że powinniśmy się pojawić na takiej imprezie, która właśnie jest dedykowana dla zarządców nieruchomości.
Jesteśmy po raz pierwszy na targach w Kielcach, wystawiamy się z naszym produktem stalowe parkingi systemowe. Uważam, że impreza jest bardzo fajna, rozwojowa, zainteresowanie jest dość, dość spore, nawiązaliśmy sporo kontaktów, przekazaliśmy materiały marketingowe. Sądzę, że warto było przyjechać.